Siemano, z tej strony KORALOWY. Dzisiaj Ci pokażę, jak grać Save Game do My Summer Car. Gdy mamy takie My Summer Car, to ja sobie pobieram Save Game Radexa, czy Save Game Tuned. Gdy mamy cały Game Tuned, Windows R, wpisujemy procent app data procent. I to nasz dziwne, bo to nas przychodzi do roaming. Klikamy web datę, local low, Amister, czyli kurczę, na samej karcie. I ten plik options dajemy sobie na pulpit, nam go nie zepsuł. To jest mój save game. Ja go nie potrzebuję, bo on mi już niepotrzebny. I item na chcecie, to możecie sobie zrobić folder na swój save game. Przeciągamy te pliki tu i options dajemy tu, bo po prostu tu są wszystkie pliki gry. Gdy gramy, ja wam pokażę i wchodzimy w My Summer Car, Windows, czekajcie. O, nie wiem, czy to u was działa. Działa u was to My Summer Car? Działa, dobra, ja wam ściszę głośność. Continue. I będziemy mieć chyba, nie wiem, ile kasy, jeśli się nie mylę, co tam pisało. Coś to zawsze tak mam, że mi tam niby pokazuje, że gra ci się nie chce odpalić. Zaraz się odpali. Nie pamiętam, chyba pisało w opisie 50 tysięcy złotych, bo są dwa save'y. Jest 3000 złotych i 5. 10. Tak, 50. Ile? 50! My Summer Car mi się tak zawsze zacina, więc ja sobie pozwolę zrobić cięcie, wrócę do was, jak My Summer Car zacznie działać. Dobra, My Summer Car mi działa, tylko ten czarny ekran musi się załadować. Mam 50 tysięcy.
Mam jeszcze ten komputerek od razu. Patrzcie. Te programy. Wszystkie pojazdy, jakie są. To jest Satsuma, która działa. Pokażę wam. Ja ją sobie wypcham, bo ja gram na klawiaturze, bo mi się nie ma jeszcze kierownicy. Wiem, jak się jedzie do tyłu, więc puszczam ręczny. Wiem, jak się jedzie do tyłu, więc muszę sobie wypchać. Możecie mi napisać poradę jakąś. Bo wiem, że pod G są biegi. Ale pod G powinien być na samym końcu RK. Wyciągam sobie. Wyciągam. I bo tę auto na początku zgaśnie. Te auto na początku zgaśnie. I tę auto na początku pewnie będzie zgasać. Ja wam polecam. Znaczy dać hołka, czyli sanko na maksa. I po prostu na maksa, ja nie daję na maksa. Albo w sumie dam. A pokażę wam taktykę, jak odpalić bez hołka. Czyli sanka. Oczywiście klikamy Enter. I tam mamy jeszcze tam pierdółki, czyli lampki, które ja sobie montuję. O kurka, moje uszy, ała, przepraszam. Jeśli nie chce wam się ten robić na hołku, gazujecie, ciągle utrzymacie i G. Zmieniacie bieg, jedziecie. Widzicie? Pokażę wam przykład ze saniem.
Więc dajemy sobie na maksa, klikamy dopóki przez... Aha, mi się zlagowało. Już na maksa? Czekajcie. Na maksa sanko, o ja tak. Raz. Trzeba oczywiście przytrzymać. Nie wiem, w moim przypadku mi zgasza, nie wiem czemu. Bo nie wiem czemu. Więc ta rada pierwsza mi działa, wam też powinna. I dzięki za oglądanie tego odcinka, a ja sobie jadę na wakacje w My Summer Car. O kurde, coś zepsułem. Okej. Jadę sobie na wakacje ze statkiem i plażyna sobie była. Jezu, Wojtas.